W drugiej części, no niestety na końcu, jak widzieliście, przerwało mi. E, Także y, miałam jeszcze zdrapać tą zdrapeczkę. Mega Cashword, ale jak widzicie, w niej też jest pusto, nic nie wygraliśmy. Mamy tylko po dwa słowa. Tutaj mamy jedno słowo here i y, tutaj mamy słowo idle w pierwszej krzyżówce, a w drugiej s- krzyżówce mamy tear i, i jeszcze jedno chyba było, a jest web. I tyle, więc także jak widzicie jest, kochani, przegrana. Także y, te zdrapeczki, czyli ta zdrapeczka, ta zdrapeczka, ta zdrapeczka i te wszystkie są przegrane, a wygrała nam tylko jedna. Przybliżę Was z kwotą, jak widzicie, trzy funty. Bardzo fajnie, na pamiątkę będzie. A ja Was, kochani, y, już słodyczy Wam nie będę pokazywać, bo wiecie, jakie były. Tylko po prostu nie zrobiłam końcowego podsumowania. No niestety nie wiem, dlaczego tak się stało. Także wygraliśmy trzy funty. Bardzo Was, kochani, zapraszam na kanał Maćka jeszcze raz i przypominam jeszcze raz o konkursie, który trwa dzisiaj do dwudziestej trzydzieści. O, tak zróbmy, bo muszę później po prostu te pieniążki przelać do siebie i dla, podzielić dla Iwonki i zrobić jutro wyniki konkursu. Także bardzo serdecznie, Maćku, Ci dziękuję i przepraszam, to nie jest moja wina, a nie mam takiego komputera, żebym mogła to y, zrobić w całość. Także wybaczcie mi, kochani. Stawiamy wielkie, wielkie serducha dla Maćka i widzimy się y, jutro na premierze, spóźnionej premierze Ekstra Pensji i od razu na wyniku konkursu. Także do zobaczenia i jeszcze raz, kochani, Was bardzo serdecznie przepraszam. Buziaki, pa pa!